Siema widzowie, siema, z tą Luki. I dzisiaj gramy w The Forest. W The Forest. Mm, dopiero wstałem i od razu wziąłem się za nagrywanie odcinka. Nie wiem, co dużo mówić. The Forest to będzie nowa seria na kanale. Będziemy ją prowadzić do wtedy, dopóki nie przejdziemy tej gry. To chyba na tyle z tych ogłoszeń parafialnych. Zostawcie łapeczkę i subika. Też zapraszam was na kanał Gruby Gaming. Zostawcie też tam subika i łapeczkę. <clears throat> Co mogę jeszcze powiedzieć? No to będzie ogólnie nowa seria, co nie? No i chyba to wszystko. Także idziemy zbierać walizki. W tym odcinku skupiłem się bardziej na zbieraniu przedmiotów. Także <clears throat> wątpię, że będzie jakoś dużo akcji w tym odcinku. No, także sobie pozbierałem przedmioty, przedmioty. I piszcie w komentarzach, proszę was, żebyście napisali w komentarzach, czy chcecie tą serię z The Foresta, czy może z Green Hill serię. Napiszcie z tych dwóch gier. Chyba że jeszcze coś tam znajdę, to wam dam do dyspozycji. Na razie też szukać tych walizek, a nie wiem, gdzie każda jest. Czekajcie, gdzie to jest walizka? O, tu jest jedna. No nie piłka. Dobra, już chyba każdą otworzyłem, także możemy iść dalej. To jest ten brzeg, co nie? Tak. To idziemy tamtędy i do statku dojdziemy. Sobie pójdziemy do stateczku ładnie. Nie wiem, czy tam był statek, czy... A nie, tam był, dobra. Ciekawe, czy zauważymy tego gościa, który tam skacze. Także patrzcie uważnie, czy ktoś tam jest. I chyba ktoś tam... Ej, jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Widzę go, widzę go.
Skacze, skacze, skacze. Patrzcie, widzicie? Skoczył. Ale ja, ja. Już się chyba nawet niedawno dać, nie wiem. Dawno coś nie grałem. Tu gdzie zawsze były, tam, tam są walizki. Także otworzymy je sobie od razu. O, alkohol, laptopik. W następnym odcinku wydaje mi się, że pozbieramy drewno i zrobimy bazę. W sumie chociaż teraz można pozbierać trochę drewno. Bo jest dopiero trzecia minuta. Pójdźmy jeszcze na ten statek. Sobie save save'a zróbmy i zbierzmy stamtąd rzeczy wszystkie. Także zostawcie łapeczkę i subika. Będę wam bardzo wdzięczny. I proszę was o to napisanie w komentarzu, czy chcecie dalej tą serię z The Foresta, bo bardzo mi zależy na tym, czy mam to nagrywać, czy nie. Czy wam się podoba. O, zmęczyłem się. Idziemy Polina. Poliny. Jeszcze trzecia chyba jest, co nie? Nie, coś się pomieszało. Dobra, możemy tutaj tak. Virginia to jest chyba, tak mi się wydaje. Mhm. O, zapiszmy gierkę. Jako pierwszy. Potwierdź. Mamy? Mamy. Dobra. To co, idziemy chyba pozbierać drewienko i zrobimy, albo mniej więcej zrobimy taki zarys bazy, co? Zrobimy zarys bazy i zrobimy wózek. Naprawdę. No nie, no nie wytrzymam. Zastanawiam się, czy tutaj budować tą bazę. W sumie będzie dużo akcji się działo. To chyba na tym wzgórzu zbudujemy, co? Tak mi się wydaje. Albo tutaj. Tylko tutaj jest straszny syf.
Dobra. To rzucę kanibalom. Teraz tak. B, tak, B. Dobra, i teraz tak. Mm, budowle standardowe. O. Ogrodzenie obronne. Dobra. Odtąd. Będzie dotąd. No zaraz zrobiłem, weź, weź, weź. Odtąd. Dotąd. Dotąd. I teraz... Nie wiem, takie pasuje, co ty? Kurde. Może zrobimy tak. Odtąd. Dotąd. Tak, żebyśmy wodę mieli w bazie. I teraz tutaj tak skręcimy. No może być. Tylko boję się, że kanibale przeskoczą przez te kamienie. Da się jakoś zniszczyć? Chyba nie. Nie, nie da się. Nie wiecie co? Ja to chyba usunę. C. Wszystko usuniemy i po prostu zbudujemy bazę w następnym odcinku. Co to jest? A bo ja... Dobra, dobra, sorry. Czekajcie. To spiszemy od razu. Dobra. Trzeba to wszystko usunąć, co nie?
Chyba że platformę jakąś zrobimy. Na wodzie w sensie. Czy ja wiem. Na razie zostaniemy przy jachcie i po prostu najwyżej w następnym odcinku pójdziemy robić bazę. O dobra, jest git. Czekajcie, ja się napiję. Dobra, to idę zapisać i kończę odcinek. Pójdziemy zapisać i... O, czekajcie, jeszcze żółwiki szybko ten. O, jest, dobra. Dobra, skorupka. To jest jeszcze twój kolega. A, to jeszcze tego żółwika weźmiemy sobie i idziemy do bazy. O. Dobra, to idziemy na jacht, zapisujemy grę, kończymy odcinek. To co, w następnym odcinku pójdziemy szukać miejsca na bazę. Pójdziemy na taką małą wyprawę, poszukamy jakiegoś fajnego miejsca na bazę. To jest mój cel życiowy. Dobra, to co? To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka, zostawcie łapeczkę i subika, wpadajcie na kanał Gruby Gaming. Ja się z wami żegnam. Następnego. Trzymajcie się, hej.